Cześć wszystkim, witam w Papa's Pizzeria HD, odcinek 8. Mamy pierwszy holiday, jakim jest Thanksgiving. Thanksgiving. Teraz zobaczymy, ile to jest. 4 rzeczy są na holidayach. 928 do ranka 7. I możemy kupić tak. Dzwoneczek na czerwone. Następne, co kupować będę, to te krojenie. To krojenie jest teraz moim celem. Zacznijmy od najdroższego. No, zacznijmy od najdroższego. Ok. Tu jeszcze jest torba. Ale nie. Zostajmy bez. 18 klientów już jest. No, 18. W poprzednim dniu dwóch klientów przyszło nowych. Thanksgiving. Kto przyjdzie, to przyjdzie. I raczej będziemy ich znali, nie? Sienę znamy. O, pecan crust, czyli takie samo jest ciasto w bakery. Jesienne listki na oknach tego naszego lokalu z pizzą. Nie zmieniłem zamówienia specjalnego. To będziemy dzisiaj pepper bekona jeszcze robić. No. Jest, czyli są holidayowe te ciasta. Twórca to tu miał pomysły, jak to wszystko dobrze zrobić. Ok, i teraz bekony na całego. Potem jest 6 tych. Zaraz czekamy, żeby ktoś zamówił ten drugi dzwoneczek. Już są dwa zamówienia, bo nie dzwoni telefon, jeżeli jest zamówienie jedno nieprzyjęte, nie? <laughs> Dzwoni telefon, jak już przyjmę zamówienie pierwsze. No nie jest. Teraz mamy tą informację, że tak jest. Już to wiemy.
Że nie zadzwoni telefon, jeżeli jest zamówienie pierwsze nieprzyjęte, czy to poprzednie. Mam informację, że są cztery, że są dwa zamówienia już na linii. Informacje będziemy mieli zawsze w tym miejscu, ale telefon się uruchomi, jak już będzie zamówienie pierwsze przyjęte, czy to poprzednie, które przed zamówieniem telefonicznym zostało, miało być zamówione. Klient przyszedł do lokalu. Dopóki jego zamówienia nie zbierzemy, a telefon już będzie, znaczy słuchawka już będzie, pod słuchawką ktoś już będzie, to jednak telefon nie zadzwoni. I ja to tak powiedziałem, że na pewno połapaliście się, co ja miałem na myśli. Nie mam na razie do kogo wydać tego pekana, nie pekana, pepert, bekona. Nie zrobiłem z tym sosem, tylko z tym drugim. Jakbym zrobił z tym, no to miałbym jeszcze ciemniejsze. No i co? Widzicie, że jest ciemniejsze. Team. O, to dla ciebie będzie pepper bacon i jeszcze dwa zamówienia będą. Jeszcze dwa. Teraz jest pierwsze. Ale też z drugiej strony miały być te papryki, no bo no w sumie coś mi nie pasowało z tym, że papryki z jednej strony, no nie pasowało, nie? I się miało być z drugiej i dlatego punkty uciekały. No teraz to sprawdziłem.
Tam było czerwone, nie? A jest... No, za mało pieczone. Dopiero zauważyłem, że tam było czerwone. Ajajaj, takie łatwe błędy się teraz... No, wyłapują się. Okej, chickena masz. Jojo. Oczywiście jak to jojo zamawia zawsze coś po swojemu. Jakoś to nie przeszkadza. Ale zamawia po swojemu, nie? Zamawia taką kombinację, której nikt inny by nie zamówił. <clears throat> Nie, czekajcie. Jojo ma mieć szybką pizzę, więc jak będzie żółte, to już zbieramy. Ok. Zczaiłem, zauważyłem. Widać, trzeba zwracać na takie rzeczy uwagę. Już trzeba zwracać na to uwagę, bo na wszystkie sposoby mogą zamówić zgrzaną pizzę. Chociaż jedno wychodzi nam 100%. Reszta jeszcze jest do wyrobienia, a to już 100% wychodzi. No i pizza naszego jaja. Ja już chyba w każdym miałem 100% raz. Teraz trzeba to kontynuować. Zrobić tak, żeby wychodziło. Bo nie wychodzi. 597, tam było 900, więc ranka nie ma. Olive Expert jeszcze jest ten tytuł ranka na dzień dziewiąty jeszcze taki zostaje. Taka zostaje nazwa ranka. Roy. Niebieski, biały i zielone buty.
No. Oho, ho. Do zobaczenia w kolejnych. Dostaliśmy średni stolik. Postawimy go i będziemy mieli kolejny odcinek. Cześć!